Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Miigao, no i w dzisiejszym odcinku omówimy sobie wszystkie nowości w temacie eventu. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku głównie pod uwagę zabierzemy sobie temat eventu na nadchodzący nowy sezon drugi rozdziału czwartego, ponieważ po ostatniej dużej aktualizacji w plikach gry pojawiły się kolejne nowe pliki, które dały nam znać o kilku bardzo ważnych szczegółach, które powinniście znać, jeżeli interesujecie się fabułą tego oto rozdziału. No a wy jak zawsze przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao2, tak jak te dwa kozaki, które pojawiają się zawsze na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów na tym kanale. No i szczelcie tą łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie. No a my przejdźmy już do głównego tematu tego filmu na kanale. Zanim jednak to zrobimy, to jak zawsze teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na 300 fałdolców i proszę tą osobę, aby napisała do mnie na Discordzie w prywatnej wiadomości, w innym wypadku nagroda mu przepadnie i spokojnie, bo to nie koniec konkursów na kanale Migao. Dzięki temu, że każdego dnia wspiera mnie coraz to większa liczba osób w sklepie, ponownie mogę wam rozdać 300 fałdolców w formie prezentu w grze, a żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i kod Migao2 w sklepie, a w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro o godzinie 16:35. No a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, dokładnie wczoraj w godzinach porannych do gry Fortnite została wprowadzona duża aktualizacja 23.40, która jak zawsze wprowadziła do gry ogrom mega ciekawych zmian i oczywiście nowości, a w tym kilka nowości fabularnych, które dzisiaj postaram wam się przedstawić. Dzisiaj właśnie w głównej mierze zajmiemy się tym, co pojawiło się w plikach gry w temacie eventu i fabuły sezonu pierwszego w tym rozdziale, ponieważ o tyle co w grze nie pojawiły się nowe zadania zaprzysiężonych, to i tak gracze otrzymali kilka bardzo ciekawych informacji na cały ten temat. Na samym początku jednak musimy zaktualizować sobie pewien temat, którego zapoczątkowaliśmy sobie kilka dni temu na kanale w temacie pewnej lokacji na wyspie, która miałaby się pojawić w miejscu obecnie stojącej bramy szczeliny, czyli na jednej z wieży Cytadeli. Nie wiem, czy pamiętacie, ale po niedawnej aktualizacji 23.30 w plikach gry pojawiły się informacje na temat miejscówki Szczelina, która miałaby być miejscówką albo na nowy sezon drugi jako nowa duża lokalizacja, albo jako punkt orientacyjny dla obecnie stojącej bramy szczeliny. Jak się jednak okazuje, po tej aktualizacji w plikach gry pojawiły się już gotowe pliki dla tego punktu orientacyjnego i temat ten został podany przez tego samego leakera co ostatnio, czyli Fortorego, i jego post wraz z tymi plikami macie widocznego teraz w tle. Do tego wszystkiego napisał on w swoim poście, że wygląda na to, że miejscówka szczeliny została już dodana do tej obecnej wyspy i co ciekawe, miejscówka ta już raczej na pewno znajduje się na wyspie, lecz tak jak właśnie mówiłem, nie jest to żadna duża lokalizacja. Punkty orientacyjne to punkty, które mają jakieś bardzo ważne szczegóły, lecz nie są dużymi lokalizacjami i dla przykładu w tle macie specjalną mapę z nazwami i nazwy, które mają czarny obrys, to duże miejscówki, a nazwy, które mają niebieski, to oczywiście punkty orientacyjne. Dlatego też dzięki tej aktualizacji gracze dowiedzieli się, że w następnym sezonie raczej na pewno nie będzie miejscówki o nazwie Szczelina, bo były takie teorie i nie będzie to też duża lokacja i sam punkt orientacyjny powinien być już w grze. Jeżeli mówimy tutaj o tym punkcie orientacyjnym, to nazwa Szczelina najbardziej pasuje do bramy Szczeliny, lecz co najgorsze w tym wszystkim, to na obecną chwilę brama Szczeliny nadal ma starą nazwę Punktu i do tej pory nic nie zostało jeszcze tam dodane w całym tym temacie. Ja sam nie spotkałem się jeszcze z tym punktem orientacyjnym, czyli szczelina, ponieważ na obecną chwilę nawet na nowych zaktualizowanych mapach jej nie widać i prawdopodobnie jest ona przygotowana na kolejną dużą aktualizację 23.50, czyli na ostatnią aktualizację tego sezonu pierwszego. Tak więc nie jest to jakaś duża zmiana, tym bardziej, że tak naprawdę była to jedyna zmiana na wyspie w temacie fabuły obecnego sezonu pierwszego w rozdziale czwartym, lecz co ciekawe, to nie jedyna rzecz, jaka ogólnie pojawiła się w plikach gry po tej aktualizacji w temacie fabuły. A dokładniej ten sam leaker o nazwie Fortory, poza tym, że przedstawił nam informację na temat punktu orientacyjnego szczelina, dał znać, że po tej aktualizacji do plików gry został dodany plik bramy szczeliny, który, uwaga, jest plikiem dźwiękowym. W jego poście na Twitterze możemy przeczytać: jedyna dodana dzisiaj rzecz związana z bramą szczeliny i jest tam odnośnik do tego pliku dźwiękowego i teraz każdy z was może go posłuchać. Jak mogliście usłyszeć, jest to tak jakby uderzenie, które niszczy coś dookoła, przynajmniej obecnie na to wskazuje i wiecie, co to oznacza? Oznacza to tyle, że brama szczeliny zostanie uruchomiona najprawdopodobniej po następnej dużej aktualizacji. Sam plik dźwiękowy, o którym jest tutaj mowa w plikach gry Fortnite, nosi nazwę Rift Gate Device Powered Destroy, co wprost wskazuje na jakieś zniszczenie czegoś, lecz co dokładnie to będzie i co ta maszyna zniszczy, tego jeszcze na teraz nie wiemy. Co jednak ciekawe, w internecie już pojawiło się kilka teorii w całym tym temacie i jedna z nich mówi nam o tym, że w momencie, gdy brama szczeliny zostanie uruchomiona i przedostanie się do nas bezkształtny obserwator, brama zostanie całkowicie zniszczona przez to oczywiście uderzenie. No i teoretycznie miałoby to sens, ponieważ brama ta jest budowana tylko i wyłącznie po to, aby bezkształtny obserwator dostał się do nas i wtedy zacznie się dopiero cała najciekawsza część fabuły tego sezonu, lecz na teraz nic nie jest jeszcze pewne. Samo uderzenie może również pojawić się w momencie, gdy bezkształtny obserwator, czyli ta tak zwana nicość, dostanie się na wyspę i ten dźwięk tak zwanego zniszczenia dopiero wtedy się pojawi, ale obecnie są to jedyne ważne informacje w całym tym temacie. Jedyna rzecz, która wyklucza teorię o zniszczeniu bramy szczeliny, to to, że Tosia znajduje się teraz po drugiej stronie i jeżeli brama szczeliny zostanie zniszczona, nie wróci ona już do nas i zostanie uwięziona po drugiej stronie wraz z siódemką i chyba już nie wróci. To wszystko jest obecnie mega mocno pomieszane i ciężko jest ułożyć jakąś sensowną teorię na temat tego wszystkiego, ponieważ od startu sezonu pierwszego pojawiło się już kilkanaście teorii na ten temat, a z każdą kolejną aktualizacją wszystkie z nich się powoli wykluczają. Na pewno jednak sama maszyna będzie wytwarzała jakąś specjalną moc, o której również jest mowa w tym pliku, bo jest tam wzmianka Powered, więc maszyna ta w jakiś sposób sama będzie się ładowała i coś wytwarzała, ale co to będzie, tego niestety nie wiemy. Pewne na teraz jest jedynie to, że w tym sezonie już na 99% nie pojawi się żadne, ale to dosłownie żadne wydarzenie na żywo, tak jak na koniec niektórych sezonów i nie jest to jakieś wielkie zdziwienie, tym bardziej, że mówię wam to od samego początku tego oto sezonu. Jednakże nie wykluczam tutaj opcji, że coś może się pojawić, lecz nie jakieś wielkie, ogromne wydarzenie na żywo, tak jak na koniec rozdziału trzeciego lub w sezonie drugim ubiegłego rozdziału, tylko takie jakby małe wprowadzenie graczy do całej fabuły w kolejnym sezonie drugim.
Byłoby to naprawdę mega kozackie i gracze dostaliby taki zarys tego, co będzie działo się w kolejnym sezonie drugim i na czym to wszystko będzie polegało, bo na obecną chwilę w internecie jest zbyt mało informacji, żeby cokolwiek tutaj wam powiedzieć. Wiemy tyle, że na wyspie jest obecnie brama szczeliny, którą my gracze budujemy, aby bezkształtny obserwator dostał się do nas. Do tego wiemy, że Tosia wyruszyła na pomoc naukowcowi i siódemce i całe rozwinięcie tych tematów pojawi się za kolejne 2 tygodnie. Dopiero ta ostatnia aktualizacja 23.50 po wprowadzeniu zadań zaprzysiężonych wyjaśni nam, o co dokładnie tutaj chodzi i na czym będzie polegał sezon drugi i na tym cała fabuła dobiegnie do końca i dalsza jej kontynuacja będzie w kolejnym sezonie drugim tego oto rozdziału. Tak więc na teraz nam wszystkim pozostało oczekiwanie na kolejną aktualizację, bo na teraz, tak jak sami mogliście usłyszeć, nic ciekawego się nie dowiemy i ta aktualizacja, tak jak zapowiadałem wam wczoraj, wprowadziła bardzo mało zmian, oczywiście fabularnych. W plikach gry na dzień dzisiejszy jest zaszyfrowanych dokładnie 5 paczek plików, więc może w nich znajdują się jakieś mega ciekawe informacje w całym tym temacie, a tym bardziej, że za tydzień do gry zostanie wprowadzona aktualizacja zawartości. W nich też może pojawić się jakaś ciekawa informacja na temat bramy szczeliny, Tosi, zaprzysiężonych i ogólnie całej tej reszty, lecz nie mamy na teraz żadnych informacji i teraz wypadałoby powiedzieć coś na temat nadchodzącego nowego sezonu drugiego. Na odcinku dzień przed aktualizacją dałem wam znać, że po tej aktualizacji gracze mogą spodziewać się nowych informacji na jego temat i kolejnych wycieków, takich jak pojawiły się po ostatniej aktualizacji, lecz niestety, ale nic się nie pojawiło po tej aktualizacji. No i co ciekawe, w tej aktualizacji, która była teraz, została wykluczona pewna teoria na temat nowego sezonu drugiego, która była powiązana właśnie z tym wydarzeniem z nagrodami, które trafiło do gry, ponieważ dużo osób wskazywało, że będzie to w sezonie drugim. Oczywiście nie, że będą w sezonie drugim nagrody i tak dalej, tylko że będzie to sezon, który będzie głównie o takiej tematyce jak to wydarzenie i ja sam wstrzymałem się z nagraniem o tym filmu, bo już od początku wydawało mi się, że nie jest to oczywiście na nowy sezon drugi. Podsumowywując, po tej aktualizacji dowiedzieliśmy się o nowym punkcie orientacyjnym Szczelina oraz o nowym pliku dźwiękowym bramy, do tego nie dostaliśmy informacji o sezonie drugim i została wykluczona jedna bardzo ważna teoria w jego temacie. Jeżeli na dniach w internecie pojawią się jakieś ważne oraz ciekawe informacje na temat nowego sezonu, eventów, fabuły, zaprzysiężonych siódemki i całej tej reszty, to dam wam o tym znać na kolejnym odcinku, tak więc obserwujcie kanał Miigao na bieżąco, a na pewno niczego nie przegapicie, bo filmy są tutaj codziennie. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów na tym kanale, a jeden live będzie dzisiaj o 19:00, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao2, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego oto filmu na kanale. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o wszystkich najnowszych informacjach na temat bramy szczeliny i co według waszego uznania przedstawia ten plik dźwiękowy, który w plikach gry ma dopisek moc i zniszczenie, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny 21. Yo!